I scroll mi nie działa, nie mogę niszczyć, cholera. Czekajcie. Ej, myszkę sobie odepnę, szybko.
Ot, wszystko otwieraj. Ja, ja idę na tego, co tutaj na awku kopie, a ty otwieraj resztę, słyszysz?
Stójcie, stójcie, zejdźcie, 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 zejdź, zejdź, zejdź.
Ej, cicho, cicho. Musisz bić szybko.
Ay, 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 I got the baddest bitch in my town.
Tam jest, bić go. Bić go.
I had her jumping like a countdown. I told her look at all this money, wow, she's so thick, so I hit her with a bust down.
Bij na serwer, bij na serwer.
I been making all this money, heart shaped kisses, little Xan for the tummy.
I zjadaj.
Hostile bitch, yeah, mouth always running.
Nice.
Hit her with the jawbreaker.
E, teraz chodź, Karol, szybko.
Z nami grać, to kurwa, po chuj ich tepałeś, po chuj przeprowadziłeś swoich kurwa niedorozwiniętych kolegów. Kurwa, powiedz mi po co? Aż tak jesteś kurwa niedojebany? No wytłumacz mi. Wziąłem cię kurwa do tej gildii na swoją odpowiedzialność i przez ciebie kurwa dostanę ja po ryju, a nie ty.
Dostanie po ryju od bandy
Frajer.
Z mojej strony.
trzynastolatków. <laughs> Dopierdolą go kurwa kijami.
Jesteś z nią związany, dużo z nią spędziłeś, lubisz tam chłopów, yy, takie tam pierdoły, nie? Zapraszasz na przykład takiego mnie,
No i chuj robisz, no i robi oszusta i mam wyjebane.
zapraszasz mnie do tej gildii, ja tepam swoich kolegów, zabijam od was wszystkich po kolei i potem ty masz za to dostać po ryju.
Lol.
No i jakbyś
No to, no to robi oszusta i szef.
Running, hit her with the jawbreaker, head and Eddie. Ha, now that's kinda funny.
Mój.
All this other whip.